W Jeziorze Rybnickim pływa mnóstwo karpi, które od lat przyciągają wędkarzy z całej Polski. Jednak wśród nich jest jeden, który wyróżnia się nie tylko rozmiarem, ale i historią zapisaną na jego ciele. To nie jest zwykła ryba. To żywa legenda ukryta w zakamarkach Zalewu Rybnickiego. Karp, który przetrwał więcej, niż większość mogłaby sobie wyobrazić. Jego ciało nosi ślady bitew, głębokie blizny, zadrapania. Każda z nich opowiada cichą historię o walce, bólu i przetrwaniu. To wojownik wśród ryb, który stoczył dziesiątki walk o życie. Musiał je stoczyć, nim osiągnął tak gigantyczne rozmiary. Ale to nie wszystko. Z niewyjaśnionych przyczyn karp ten stracił jedno oko. Czy było to dzieło drapieżnika, czy może efekt brutalnej ucieczki z sideł człowieka? Tego nie wie nikt. Ale to, co najważniejsze, to fakt, że mimo tej straty nigdy nie utracił tego, co najcenniejsze – swojej wolności. Rok temu złowiłem go po raz pierwszy. Ważył wtedy dwadzieścia pięć czterysta i ustanowił mój nowy osobisty rekord. Myślałem, że to jednorazowe, niepowtarzalne spotkanie. Tymczasem dokładnie po roku, niemal co do dnia, znów stanęliśmy naprzeciw siebie. Ten sam karp, te same blizny, ta sama historia, która wróciła jak bumerang.
Bez oka jest. To jest ta ryba. On ma dwadzieścia pięć kilo. To jest cyklop. To jest cyklop. Ja.
Prawdopodobieństwo złowienia tej samej, tak dużej ryby na tak rozległym zbiorniku jak Jezioro Rybnickie graniczy z cudem. A jednak stało się. To wszystko brzmi jak scenariusz filmu dokumentalnego, ale ta historia wydarzyła się naprawdę.